Obwodnica Kędzierzyna-Koźla, obwodnica północna została dzisiaj oficjalnie, oficjalnie otwarta, tak jak widzieliście na naszej transmisji na żywo z tej uroczystości, która miała miejsce na wiadukcie w Lenartowicach. Można tą drogą już przejechać. Ona zaczyna się tutaj na nowo wybudowanym rondzie w miejscu dawnego ostrego zakrętu na osiedlu Piastów. Tutaj z tego ronda można już od dzisiaj zjechać w prawo. My przejedziemy się całym tym odcinkiem, odcinkiem, który ma ponad czternaście kilometrów, także <laughs> zabierzemy Was na taką małą wycieczkę. No i ten pierwszy przejazd nową obwodnicą omijającą Kędzierzyn-Koźle, jak i Ujazd. Ona kończy się dopiero za Ujazdem, skąd można już w niedalekiej odległości wjechać na autostradę A cztery, a w tym momencie przejeżdżamy przez most nad kanałem Gliwickim. Za chwilę będziemy przejeżdżać pod wiaduktem w Lenartowicach. To jest to miejsce, na którym jeszcze niedawno miała miejsce uroczystość, oficjalna uroczystość otwarcia drogi, tam gdzie przemawiał między innymi minister infrastruktury. Także jak widać, informacja o tym, że droga została otwarta, dotarła już do kierowców, bo na nowej obwodnicy Kędzierzyna-Koźla panuje już całkiem spory ruch. Obwodnica jest dwujezdniowa, tak jak teraz jeszcze w tym momencie, natomiast ona potem odcinkami będzie zwężać się do jednego pasa. Tak jak mówił przedstawiciel firmy Strabag, która budowała tę drogę, tutaj osiągnięto wyższy parametr równości jezdni, co wpływa na większy komfort poruszania się tą drogą i to rzeczywiście czuć, jedzie się tędy jak po stole, jest bardzo równo.
Kolejny wiadukt. Teraz jesteśmy na wysokości Miejsca Kłodnickiego. Zbliżamy się teraz do ronda, a za rondem kolejny obiekt, kolejny wiadukt. Nie jest to jednak wiadukt drogowy. O ile dobrze się orientuję, jest to przejście dla dziko żyjących zwierząt. Tutaj znak zakazu wjazdu dla rowerzystów. Przed otwarciem drogi jeszcze tutaj na obwodnicy można było zobaczyć wielu właśnie rowerzystów, którzy tutaj wybierali się na wycieczki. No z tym już koniec. Od chwili otwarcia drogi ona jest niedostępna dla rowerzystów. Na tej drodze obowiązuje zakaz wjazdu dla rowerów. Przejechaliśmy pod przejściem dla zwierząt. Przed nami skrzyżowanie, skrzyżowanie, kolejne skrzyżowanie w formie ronda. Jeśli tutaj skręcimy w prawo, dojedziemy do Sławięcic. Jeśli pojedziemy w lewo, dojedziemy do Zalesia Śląskiego. My natomiast pojedziemy prosto, czyli nadal pasem obwodnicy północnej.
W tym momencie opuszczamy granicę miasta Kędzierzyn-Koźle. No i zaczyna się teren powiatu strzeleckiego, gmina Ujazd. Kolejne rondo na naszej trasie. W lewo na Jaryszów, w prawo na Ujazd, no a prosto na Pyskowice.
Obwodnica północna po jej otwarciu przejmie rolę drogi krajowej numer czterdzieści. To oznacza, że dotychczasowa czterdziestka, czyli droga przebiegająca przez Blachownię, Sławięcice, no i dalej, ona utraci tę rolę. Są plany, aby ta droga właśnie, stara krajowa czterdziestka, już w tym momencie została przejęta przez gminę Kędzierzyn-Koźle. I tutaj po prawej stronie właśnie widać starą drogę krajową numer czterdzieści. Tędy do tej pory mieszkańcy Kędzierzyna-Koźla jeździli w kierunku autostrady A cztery.
I wygląda na to, że to już koniec. Całe czternaście, ponad czternaście kilometrów za nami. Obwodnica północna połączyła się z drogą krajową, ze starą drogą krajową, właściwie obecną drogą krajową numer czterdzieści, bo tutaj jej przebieg pozostaje niezmienny. Także kierując się dalej, już niedługo dojedziemy do zjazdu na autostradę A cztery. Tak wygląda cały odcinek obwodnicy północnej. Pokazaliśmy go Wam podczas tego przejazdu. Zapewne wielu z Was wkrótce przetestuje tą drogę osobiście. Jechało się bardzo dobrze. Ona w sposób znaczny udogodni mieszkańcom Kędzierzyna-Koźla dojazd właśnie do autostrady. Wyprowadzi też w dużej mierze tranzyt z miasta. Inwestycja, na którą Kędzierzyn-Koźle czekał wiele lat, dzisiaj została oficjalnie oddana do użytku.